Czy jesteśmy państwem zdolnym do zapewnienia, to tak, czy do własnej projekcji siły, żeby wpływy mieć gdzie indziej? Nie, tak jak mają wielkie mocarstwa. Nie, takim państwem nie jesteśmy, tak? Nie jesteśmy takim państwem jak Stany Zjednoczone, w mniejszym stopniu Chiny, siły, projekcja siły ekonomicznej, wojskowej i tak dalej, tak? Na pewno. Nie jesteśmy też państwem, które jest niezależne w zakresie bezpieczeństwa od pomocy innych. Więc nie jesteśmy w pełni państwem suwerennym, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, więc jesteśmy państwem zależnym. W tym przypadku chcielibyśmy wierzyć, że od, uwaga, norm ludzi przyzwoitych, gdzie bogowie nam sprzyjają, bo jest prawda i to prawda to jest NATO. Tak? I chcielibyśmy wierzyć, nawet bardziej by nam pasowało, żeby to był ten kolektywny system, gdzie wszyscy za jednego i same normy bronią, że nie trzeba byłoby tak naprawdę strzelać, bo te normy cywilizacji nas bronią, tak? Sporo osób w to wierzy cały czas. Ale obiektywnie jesteśmy państwem zależnym konkretnie od Stanów Zjednoczonych, tak? W zakresie bezpieczeństwa. Czy jesteśmy państwem zdolnym do zapewnienia, to tak, czy do własnej projekcji siły, żeby wpływy mieć gdzie indziej? Nie, tak jak mają wielkie mocarstwa. Nie, takim państwem nie jesteśmy, tak? Nie jesteśmy takim państwem jak Stany Zjednoczone, w mniejszym stopniu Chiny, siły, projekcja siły ekonomicznej, wojskowej i tak dalej, tak? Na pewno. Nie jesteśmy też państwem, które jest niezależne